Gdzie ty kupiłeś te pocztówki?
Na poczcie.
Na poczcie?
No.
I dla mnie pocztówkę kupiłeś?
No.
A kiedy mi ją dasz?
Na imieniny.
A pokaż to, pokaż.
Lemon jesteś.
To przeczytaj, co to napisane.
Jacek, optymalna kombinacja talentów. Filemon. Jacek oznacza hiacynt.
Hiacynt jestem?
Tak?
I co, komu jeszcze kupiłeś pocztówkę?
Wojciech, potęga rozumu i siły. Mistrz.
O, Wojtek, jesteś potęgą.
Wojciech oznacza wojownika, któremu walka sprawia radość.
No. To dlatego tak się kłócicie. <laughs> Bo to jest wojownik. <laughs> Pokaż, daj, pokażę mu. Daj, pokażę mu, zobacz. Czekaj. Wojciech, potęga rozumu i siły, mistrz. Wojciech oznacza wojownika, któremu walka sprawia radość. Cała prawda. Tak, Wojtek? Tak?
Wszystko trzeba.
<laughs>
<laughs>
Komu jeszcze kupiłeś? Ile tych pocztówek nakupiłeś?
Sławomir?
O, Sławomir?
Sławka.
No i co tu napisane?
Idealna, komunalna mądrość i odwagi. Sławomir oznacza tego, który zdobywa sławę poprzez pokojowe zachowanie.
O, widzisz, no coś w tym jest.
Rafał. Doskonałe dzieło natury na moc, ma moc. Rafał oznacza uzdrowiony przez Boga.
O, widzisz? I? A to już moje.
Jacek oznacza...
A dla Pato?
Co?
A dla Pato gdzie pocztówka?
Nie ma.
To co, ty nie było?
A, był, ale ja nie wziąłem.
A, to.
Bo pato nie warty. Tylko wziąłem dla Krzysztofa.